Justek Freestyle, czyli jeden ze znajomych czajnika. Ogólnie skupia się on jak czajnik na shortcach, ale jego filmy są jednak długie, co jest fajne, bo nie trzeba po prostu scrollować przez te shortsy. Ogólnie skupia on swój content na piłce nożnej, co dla mnie jest tematem zupełnie nudny, ale też występują u niego często dzieci typu Prezes lub Nadia. Dlatego YouTube włączał komentarze. Chyba że sam włącza opcję, że film jest po prostu dla dzieci lub ewentualnie sam włącza komentarze.